Nie jadę do biura, nagrywam tutaj. Jest niedziela. Kawusia, komputer i jedziemy. Czy po pandemii zrobisz jakieś spotkanie ze wspólnym lataniem ze swoimi widzami? Myślałem o tym, nawet myślałem wcześniej, tylko że właśnie pandemia. Tu problem jest taki, że wy byście chcieli, ja bym chciał, ale kurde, trochę nie wypada. Bo jeśli się nic nie stanie, to spoko. A jak ktoś się zarazi i umrze? Słabiutko, nie? Czy polecasz zakup małego Jeepa do jazdy codziennej? Co możesz o nim powiedzieć? Ja go bardzo lubię. Jeździ nim moja żona. Nie psuje się. 140 koni. Szkoda, że skrzynia manual, bo mowa o tym Renegade'zie, którego wynajmujemy, bo to jest w abonamencie Jeepa wzięty Jeep. Ja tylko płacę fakturę raz w miesiącu. Niczym się nie przejmuję. Zdolności terenowych nie ma żadnych, bo to jest bulwaróweczka. Tak, polecam. Jak bardzo wciągające jest latanie FPV? Myślisz, że na jak długo wystarczy ci aktualny <laughs> setup, zanim się znudzisz? Bardzo. Bardzo. I ciekawe jest to, że samo FPV to jest tak ogólna gałąź, tak ogólny temat, że między cinewhoopami a freestyle'owymi dronami jest ogromna różnica w samym lataniu. Nauczyłem się trochę latać cinewhoopem. Kupiłem pierwszego małego freestylera i <laughs> teraz okazuje się, że ja nie potrafię latać FPV. Pierwsze co? Pierwsze 3 dni i mam połamaną ramę. Fajne jest to, że zakup tej aparatury, gogli i kompletu baterii to jest ten największy wydatek na samym początku, a potem drony to 5-6 stówek, kolejny dron zupełnie inny, zupełnie inny. Chcę coś mocniejszego, lepszego, to ok. 1000 wydam na drona. Także sam próg wejścia jest wysoki, ale następnie dokupowanie kolejnych dronów już jest sporo tańsze niż w przypadku takich dronów DJI. Znudzi? Chyba nie znudzi mi się to tak szybko, ten mój konkretny setup, ale na pewno będę go rozbudowywał, zmieniał, dokupował. Taka zabawa. Znamy się 12 lat z Karoliną i moja <laughs> żona mi powiedziała, że jeszcze nie widziała mnie czymś tak zajawionego jak tym lataniem FPV. A ja się szybko zajawiam. Czy masz jakieś inne hobby oprócz dronów? Obecnie? Nie. Pochłonęło mnie to w całości. Czy zamierzasz rozkręcić Autela? Mhm.
No. Co i jak z drukarką 3D? Ile masz dronów? Drukarkę 3D mam. Kiepską mam drukarkę 3D. To jest drukarka Alfawise W10. To jest drukarka w technologii druku UV. Utwardza płynną żywicę. Nie lubię jej. Jest zawodna, jest nieprzewidywalna. Ten sam wydruk, jeden po drugim. Jeden drukuje w porządku, drugi byle jak. Także jakąś taką zwykłą sobie będę musiał sprawić niedługo. Bo ta za dużo w niej jest nieprzewidywalności. Nie lubię takich rzeczy. A dronów mam, nie mam pojęcia. Mówiłem, że sprzedałem Era 2, że Mavica 2 i to jest prawda. Tylko że zaraz po tym, jak sprzedałem Era 2, wpadł mi chyba ze 3 uszkodzone do naprawy i stąd na stole sobie leżał jeden z waszych dronów. A Maviców 2 mam jeszcze dwie sztuki. Pro i Zooma. No. Nie wiem, ile mam łącznie dronów. Naście. Czy testowałeś aplikację Litchi? Nie. Czy nie przeszkadza ci krzywy horyzont w FPV? Nie. Zupełnie. Dlaczego nie montujesz w dronach FPV GPS-a? Bo ja jeszcze nie zbudowałem żadnego drona FPV. Ja na razie latam tym, co kupię. I po prostu zdarzyło się, że nie mają. GPS podobno 3 dyszki, także to nie jest ani drogie, ani jakieś skomplikowane. Jak będę budował swojego i będę w niego wkładał całe serce, to pewnie dostanie GPS-a. I buzer, i światełka, i wszystko. Co do FPV, będzie szedł w stronę Freestyle, Racing, Cinema, Cinema Freestyle. Cinema definitywnie, z elementami freestylu. No. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Bo moje węże. A moje koty. Całe życie wychowywałem się z psami, a w momencie mieszkania w Krakowie, kiedy nie było zbytnio jak posiadać psa, no, polubiłem koty. Miałem wiele kotów w dorosłym życiu, w tym takie, o których można by napisać książkę. Miałem kota, który zamknął się w samochodzie od środka. <laughs> Oczywiście 180 km od domu. Ale to jest temat na osobny odcinek. Co zamierzasz zrobić ze stodołą? Nic. Posprzątać, co się już trochę, trochę stało. Doprowadzenie tej stodoły do użytku, żeby to był normalny budynek taki <laughs> gospodarczy, będzie droższe niż zburzenie jej i postawienie od nowa. Także kiedyś, jeśli tutaj w tym miejscu zostanę, to myśleliśmy o postawieniu mniejszej stodoły. Chociaż to nie będzie wtedy stodoła, to będzie po prostu drewniany budynek.
Gospodarczy. Jak często masz zlecenia i jakie? No więc odkąd jest COVID, to nieczęsto. Najwięcej fotografuję wnętrz i architektury, to jest moja działalność. I rozumiem, że chodzi trochę o drony, także no jak jakiś ze znajomych pośredników, dla których już praktycznie w ogóle nie fotografuję, ma coś fajnego na sprzedaż, to wtedy wyciągam drona i fotografuję z góry. Osiedle, piękny dom w pięknej okolicy, to raczej takie bardziej grubsze tematy. Kiedy kupisz pięciocalówkę? Raczej nie kupię. Pięciocalówkę to już chyba sobie zbuduję. Teraz rozbiłem po 3 dniach latania, rozbiłem Tyro 79S, 3-calówkę i właśnie zamówiłem sobie nową ramę, zupełnie inną, iFlighta, i będę go przekładał. I to jest moja pierwsza taka przygoda z budowaniem drona FPV, można powiedzieć. Jak to się uda, to pewnie następny będzie 5 cali, coś na wiście. Pytanie, gdzie kupujemy te wszystkie atrapy dronów DJI? No więc już nie kupujemy praktycznie, bo DJI się wycofało z produkowania atrap. Okazało się, że ludzie się zorientowali, że można ich używać do napraw dronów. Niesamowite. Mam nadzieję, że to nie moja wina. To znaczy, nie tylko moja. Więc ostatnio nie da się kupić, a tak naprawdę jeśli chodzi o nowe drony, o Airy dwójki i o Mini dwójki, to już w ogóle nie ma atrap. W przypadku Aira dwójki był nawet dron po prostu cały sprawny z napisem Not for sale, który tam stał sobie w tych salonach i kręcił delikatnie śmigiełkami. Także era atrap się kończy. Czy gnębili cię w szkole, bo byłeś rudy? Nie. Nie dlatego, że byłem rudy, ale dlatego, że byłem malutki, bo ja byłem zawsze najdrobniejszy w klasie. Tylko że starano się mnie gnębić, a ja się nie do końca dawałem. <laughs> Raz mi chłopak w podstawówce ściągnął spodnie na przerwie z jakiejś starszej klasy. To jakby to powiedzieć, to tak się mu wywinąłem, że ja miałem większe problemy u dyrektorki niż on. I trochę krwi na rękach. Dosłownie. Czy polecasz kanał Old BFPV? Ja tak. Ja również polecam. Tak chłopak widać, że się uczy, stara, także dajcie mu tam suba na zachętę. To mój kanał tak naprawdę. Czy był jakiś dron z serii Tanie Latanie, który się po miesiącu rozwalił z przyczyn technicznych?
Tak bardzo to nie, ale zdarzyła się sytuacja, kiedy naprawiłem, odtrąbiłem zwycięstwo, a potem 2 dni później dron nie działał. I kwestia była tego, że po prostu niedokładnie sprawdziłem. Chodziło o Mavica 2 Pro, który na stole rewelacja, wszystko działało jak należy, a potem się okazało, że gimbal działa, kamera działa, dron lata, tylko ostrości nie łapie, bo mi powypadały takie metalowe blaszki z kamery. Kto rozkręcał, ten na pewno kojarzy to dziadostwo. Wow, 15. No, wiem. Jaką szkołę średnią kończyłeś? Na Facebooku można znaleźć. LZK, Liceum Ziemi Kujawskiej we Włocławku. Ja wiem, jak to brzmi, a ja mam takie szczęście do nazw moich szkół. Moje gimnazjum, bo jestem pierwszy rocznik gimnazjalny, 8-6, to moje gimnazjum było imienia ONZ? No. <laughs> Nie miałem normalnego patrona po prostu. Moje liceum kończyła też nieśmiertelna Maryla Rodowicz i Walduś z Klanu. I Walduś z Złotopolskich. I teraz ja. Sparki naprawiasz jeszcze w razie czego? Ach, coś tam naprawię. Czy twój największy dron uniósłby mojego 2-kilogramowego chihuahua? Nie. Obecnie moim największym dronem jest Autel Evo 2 Pro. Kiedy naprawiłeś pierwszego drona i co to był za dron? Pierwszego naprawiłem Sparka i był to Spark, którego sobie kupiłem, znaczy córce na drugie urodziny. I okazało się, że tam była po prostu wada fabryczna. Odkręcił się gimbal na jednej śrubce. I tak sobie pomyślałem, kurde, no to na pewno da się zdjąć obudowę i śrubokrętem przykręcić. Okazało się, że się da po wyciągnięciu całej płyty głównej i odpięciu absolutnie każdej wtyczki. Także no, to była moja pierwsza naprawa drona. Czy opłaca się kupować DJI Mavica Air 2 w 2021 roku? Nie, ja bym czekał na Aira 4. Na pewno będzie lepszy niż trójka. Czy oprócz latania w stodole robiłeś tam inne rzeczy? Robiłem nagie zdjęcia modelek. Ale powiedzmy sobie szczerze, kto by nie robił? Czy planujesz kiedyś zrobić jakiś poradnik na temat obróbki zdjęć? Miałem takie nieśmiałe myśli, że może, ale ostatecznie chyba nagram jakiś kurs. Może przez zimę? Zobaczymy.
Nagram kurs, znaczy myślę o nagraniu kursu ogólnie fotografii z drona. Mam taką swoją domenę warsztaty.online, gdzie mam już jeden kurs zrobiony, tyle że ten kurs był wyprodukowany z dość dużym budżetem, a ja miałem <laughs> półtora roku mniej doświadczenia w gadaniu do kamery. Także myślę, że teraz wyszedłby zupełnie inaczej. Tylko i wyłącznie ze względu na to, że ja się dużo bardziej komfortowo czuję przed kamerą. No, to jest dobry pomysł. Jakim rodzajem fotografii się zajmujesz? Co cię najbardziej w niej kręci? Fotografia wnętrz i architektury. Czy mnie coś tam w niej kręci? To chyba źle powiedziane. Mam 10 lat doświadczenia w tej branży. Miałem okładki w magazynach, billboardy. Coś mnie kręci? Nie, to już chyba tak czuję się po prostu w tym komfortowo, bo nic nie jest w stanie mnie zaskoczyć. Widziałem wypchanego lwa w salonie, podziemne baseny, łazienki wyłożone złotem. No, to jest ten komfort. Ten komfort, że autentycznie nic nie jest w stanie cię zaskoczyć. O ilu dronach nie wie twoja żona? I ile razy chciała cię już spakować? Damian, to, że ty se żony nie wychowałeś jeszcze, <laughs> to wiesz. Moja mnie nie pakuje, bo sobie kupiłem drona. Moja mnie wspiera w moim hobby. No, o wszystkich wie, sama je odbiera. Z poczty, z paczkomatów. Jak zdobyłeś wykształcenie fotografa? Chodziłeś do jakiejś szkoły? Tak. Po pierwsze, mój ojciec jest fotografem, czy był fotografem i zaszczepił we mnie to hobby. A po drugie, szkoła kreatywnej fotografii. Ja mam taką historię, że studiowałem 2 lata zarządzanie i marketing w Poznaniu na Politechnice. W ogóle świetny pomysł. Zarządzanie i marketing na Politechnice. I ja zrezygnowałem. Następnie 2 lata studiowałem informatykę na AGH w Krakowie i tam informatyka zrezygnowała ze mnie. Więc pomyślałem sobie, że skoro 2 lata to jest taki maks, gdzie potrafię się na czymś skupić, to może trzeba wziąć sobie dwuletnią szkołę. No i faktycznie szkoła kreatywnej fotografii, 2 lata, dyplom. Czy planujesz zrobić poradnik, jak budować drona FPV i zacząć z tym zabawę? Nie. To znaczy, problem jest taki, że ja na razie nie wiem tego. Nie wiem tego, jak zbudować drona FPV, się będę tego uczył. A nie wiem, czy to dobry pomysł, żebyśmy uczyli się wspólnie. <laughs> Chociaż wtedy może coś by zapłonęło, coś wybuchło, ktoś by stracił jakiś palec. To by się mogło dobrze klikać. Nie? Kiedy w końcu skończysz Ground Station do Mavica Mini?
To jest dobre pytanie. Nie wiem, ale bardzo chcę i codziennie rano się budzę z tą myślą, że dzisiaj kolejny dzień bez Ground Station i mówię o serio, bez żadnej ironii. Tak mi to leży na sercu, że głowa mała. Ale zrobię tego Ground Station. Rozbiłem się o bardzo prozaiczną rzecz. Nie potrafię dobrze wyciąć wzoru Mavica Mini, żeby zrobić wyściółkę do walizki, bo tak naprawdę poza wyściółką i kilkoma kabelkami niczego mi już nie brakuje. Walizka działa, ładuje aparaturę, tylko i wyłącznie potrzebuję tam <laughs> zrobić wykończenie tej walizki. Zrobię to. Myślę, że w tym roku. To znaczy do końca roku będzie odcinek z walizką. Zrobię sobie takie postanowienie, że nie nagram nic, dopóki nie zrobię walizki. I wtedy będę musiał, no. Deadline'y, to inaczej się czasem nie da. Masz wadę wzroku, czy po okularach FPV bolą cię oczy? Nie. Ja sobie założyłem szkła korekcyjne do gogli FPV i lata mi się wybornie, wyśmienicie. Ile u ciebie kosztuje na przykład 20 zdjęć zrobionych autelem? Ja czytałem, że około 300 zł. No to nie. Zupełnie nie. Ja swoją fotografię wyceniam trochę drożej, także najniższa stawka, za jaką pracuję tak w ogóle, to jest 1500 zł netto za 20 ujęć i to mowa o ujęciach z ziemi, a powietrze dokładam po prostu na zasadzie, jeśli ktoś chce w tej cenie dwa ujęcia z powietrza, to wtedy ma. Czy Mavic Mini jest dobrym pierwszym demonem i na jakiego ulepszać? Ja mam tylko jednego drona i jest wszystko to, co chciałem. Myśl E na P4, ale nie wiem, jakie uprawnienia trzeba mieć. Cycu. Co? Czy chciałbyś w przyszłości latać osobiście? Trochę tak, tylko że ja odkąd mam dzieci, to mi tak trochę spadł ten poziom lubienia ryzyka. Ja mam patent płetwonurka, mam prawo jazdy kategorii A i odkąd mam dzieci, ani razu nie jechałem motocyklem i ani razu nie nurkowałem. Bo tak jakby głupio coś by było <laughs> sobie zrobić, no po prostu <laughs> lubię wracać do domu. Ale chciałbym latać i leciałem raz w życiu balonem i rewelacyjne doświadczenie, rewelacyjne. Chciałbym polatać, ale trochę się jeszcze boję, nie samego lotu, ale faktu, że jest to jakieś niewielkie ryzyko, że autentycznie jak spadnę, to się robi <laughs> konkretny problem. Mimo że wiem, że każde latanie jest bezpieczniejsze od jazdy samochodem.
No jakaś taka tutaj zapadka musi się przestawić. Ale chciałbym, bardzo bym chciał. Jak sądzisz, dodadzą jeszcze jakieś funkcje do Mavica Air 2? Bo teraz dla przeciętnego człowieka zrobiła się mała różnica między Mavic Mini 2 a tym dronem. Mała różnica jest dla osób, które nie potrafią wykorzystać niczego, co obecnie oferuje Mavic Air 2. Przecież ma 240 klatek, zdjęcie 48 megapikseli, czujniki, śledzenie. Przepaść. Mavic Air 2 jest dużo, dużo, dużo lepszy, tylko no, jakość materiału nie jest aż tak dużo lepsza. Ale funkcji ma od groma więcej. Czy jak już ogarniesz budowę dronów FPV, zamierzasz przerobić na przykład Mavica Air na FPV? Nie mówię tak, nie mówię nie. Nawet dzisiaj ten pomysł przeszedł przez myśl, tylko problem jest taki, że w Mavicach się składają ramiona, a drony FPV mają taki ciąg, że te ramiona to jakby się nie poskładały, to by się powyłamywały. Także myślałem o Sparku i o Inspirze. Może. Chłodno. Jakie drony najbardziej zaskoczyły? Byłeś z nich zadowolony? Czerpałeś z nich największą satysfakcję? To pytanie można podzielić na dwie kategorie. Po pierwsze, jeśli chodzi o drony właśnie takie fotograficzne, to najbardziej zaskoczył mnie Parrot Anafi. Jak filigranowa jest to konstrukcja oraz Autel Evo 2 Pro, bo to jest pierwszy prawdziwy Mavic Killer i tu bez dwóch zdań moim zdaniem ten dron jest po prostu lepszy. Od dwójki, Pro dwójki, po prostu lepszy. A samo FPV potrafię, to można powiedzieć obecnie, że potrafię latać jako tako z cinewhoopami. Bardzo na plus zaskoczyło mnie to, jak łatwo udało mi się wślizgnąć w ten temat. Po niecałym miesiącu latania robię takie rzeczy, które jak widziałem na filmach do tej pory wydawały mi się niemożliwe. Z perspektywy osoby latającej dronami DJI. A teraz robię je z uśmiechem na ustach i ogromną, ogromną frajdą i ciepełkiem w serduchu, że mi się udaje. Bateria wymieniona. Jedziemy dalej. Jak się Jeep sprawuje i gdzie Renault? Znowu pytanie o Jeepa. <laughs> Bardzo dobrze, bardzo go lubię. A Renault działa. Jeździ. Dalej je tłukę. Czy tanie latanie wróci? Raczej nie. Tanie latanie to seria, która przyczyniła się bezpośrednio do tego, że w Polsce się już praktycznie nie da kupić rozbitków w dobrych cenach. A jak mam kupić na przykład zgruzowanego Mavica Mini 1 za 1000 zł, w którego muszę włożyć 5 stów, Żeby doprowadzić go do, powiedzmy sobie szczerze, stanu jako takiego, ale sprawnego i móc go potem sprzedać ze stratą, to co za frajda? Żadna. Czasy się zmieniają i <laughs> tanie latanie robi się powoli niemożliwe do nagrywania. Pozdrowisz wiernego widza? Pozdro, Wojtek! Zdrówko! Czy nie irytuje Cię różnica jakości zdjęć, porównując materiał ze średniego formatu na statywie z zdjęciami z małych matryc dronów na wietrznym niebie? Czy różnica jest bardzo kolosalna? Jest kolosalna. Czy mnie denerwuje? Nie to, że denerwuje. Na pewno zawsze czuję niedosyt, jak zgrywam materiał z drona. Latałem przez chwilę, bardzo krótką chwilę, dużym dronem z podpiętym APS-C, Sony A6300. No i to był kosmos. Różnica w materiale z APS-C z nieba w porównaniu do nawet jednocalówek jest tak ogromna, że to się w głowie nie mieści. Także no, jeśli będzie możliwość, to bardzo bym chciał mieć drona z większą matrycą w powietrzu. Ile łącznie miałeś, masz dronów? Ja miałem, mam 4. Łącznie było ich koło setki. Tam po 90 którymś przestałem liczyć, a obecnie mam ich kilkanaście. W tym kilka sprawnych i kilka takich czekających na te final touch. Tu gdzieś taśma gimbala, któryś w częściach leży jeszcze niezłożony, jakieś jedno czy dwa mini. No, kilkanaście obecnie dronów lotnych. Mavic 2 Pro, Mavic 2 Zoom, Autel Evo 2 Pro, Mini, Spark, P3, P3, P4, 8 lotnych. A, i 3 drony FPV. Zrobisz jakąś serię, jak zabierasz drona w jakieś ciekawe miejsca w Polsce? Nie. Skąd bierzesz hajs na drony? Pracuję. Dużo, za dużo. I nie mam innych hobby, na które wydaję. Piję okazjonalnie, nie palę. Jakoś tak wychodzi. Mógłbym mieć nowego Mustanga, a mam drony. Czemu pozbyłeś się Mavica Air 2? Czy chodziło tylko o odzyskanie kasy? Tak, tylko i wyłącznie. Bardzo go lubiłem, ale jak miałem do wyboru FPV, spróbować w FPV albo zostać z RM2, który leżałby i nie latał, tak jak większość moich dronów, to postanowiłem, że go spieniężę. Kiedy zgolisz brodę? Nie zamierzam. Co lepsze, Mavic 2 Zoom czy Air 2? Wszystko jedno. I tak będziesz robił w auto. Wszystko jedno. Widzisz w goglach DJI cały obraz wyraźnie? Ja mam problem z rozmazanym OSD z napięcia gogli i bitrate. No, im dalej od środka, tym mniej wyraźnie i faktycznie trzeba spojrzeć w bok, żeby tam dostrzec te najbardziej skrajne wartości. W jakim programie obrabiasz zdjęcia i co sądzisz o opłacaniu Photoshopa?
Bocian? Nie no, mewa jakaś. Rawy wywołuję w Lightroomie, następnie postprodukcja w Photoshopie i tak, płacę za niego będzie 8 albo 9 rok. Także uważam, że subskrypcja to jest najlepszy sposób na posiadanie Photoshopa. Dzięki w ogóle, <laughs> dzięki, że jesteście. Rok i miesiąc. Tyle mi zajęło zebranie tutaj was 15 tysięcy osób. Się wierzyć nie chce. Mała miejscowość. Tak jak na Facebooku napisałem, gdybyśmy byli miejscowością, to pewnie byśmy mieli LTE, a plus kombinowałby, żeby tu postawić maszt 5G. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrybowanie, dzięki za wspieranie. Jeszcze półtora roku temu nie pomyślałbym, że będę miał kanał na YouTubie, a tu proszę. I to jaki fajny. No to co? Gumowych drzew i do następnego. Hej. <laughs> A. Sklep, Patronite, subskrybuj, daj łapkę. Sami wiecie. Hej.